Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z C S A na moim kanale. Dzisiaj coś znowu nietypowego i znowu ciekawszego niż zwykły skrzydłowy. A mianowicie, na dzisiejszy odcinek udało mi się znaleźć bardzo, ale to bardzo fajną mapę na warsztacie Steam, która nazywa się The Minecraft Landscape, więc jak sama nazwa wskazuje, będzie to mapa o charakterze typowo minecraftowym. Żeby nie przedłużać, bo wczoraj na odcinku bardzo, ale to bardzo dużo gadałem, to od razu lecimy z tematem, od razu rozpoczynamy i również pamiętajcie o tym, że jest aktualnie konkurs na różne skiny do C S A, które mam właśnie w swoim ekwipunku. Żeby wygrać na przykład tego skina, albo tego, albo tego, to musicie wbić na poprzedni odcinek i tam na samym początku tego filmu właśnie wyjaśniałem, co trzeba zrobić, żeby właśnie wygrać te skiny. Tak od razu powiem, że jedną z rzeczy, którą trzeba zrobić, to napisać komentarz pod tamtym filmem, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to wchodźcie po tym odcinku na poprzedni film, żeby właśnie napisać taki oto komentarz. Słuchajcie, jestem już właśnie na mapie. Mapa wygląda tak. Mi się wydaje, że w tym odcinku sobie tak bardziej omówimy mapę i też oczywiście będziemy sobie w tym czasie grali. Yy, ogólnie tak, będziemy grali sobie oczywiście jeden na pięć z botami, żeby nie było za łatwo, ponieważ jednak nie jest to oficjalna mapa. Ja również nie mam nikogo, z kim bym właśnie mógł w tym momencie zagrać. Okej, tak wygląda resp terrorystów. Mamy właśnie takie duże pomieszczenie, w którym są skrzynki z jakimiś łóżkami, no taka po prostu jakby sypialnia. Naprawdę fajnie to wygląda. Okej, tam stamtąd już właśnie będą nadchodzili nasi przeciwnicy, więc ja może... Słuchajcie, ja rozumiem, że to są boty na najtrudniejszym poziomie trudności, ale ja nie widziałem w swoim życiu, żeby boty strzelały takie głowy. Pierwsza runda nieudana, ale na początku się bardziej chciałbym skupić na właśnie omówieniu tej mapy niż na jakiejkolwiek grze, więc co, może pójdziemy sobie tym razem tutaj. Tutaj w sumie, jak widzę, mamy jakieś wejście do jakiejś kopalni, która serio wygląda bardzo fajnie. Mamy żelazo, mamy węgiel i tak dalej. No teraz nie możecie narzekać, że na moim kanale nie ma Minecrafta, bo jak widzicie, Minecraft jakby nie patrzeć jest, tylko troszeczkę w innej formie. I widzę, że tutaj mamy bombsite, ponieważ mamy go zaznaczonego czerwoną gliną. Okej, podkładamy. Widzę, że mamy jakiś domek, do którego ja bym sobie jak najbardziej wszedł. Czy działają drzwi? Halo? Chyba nie działają, więc ja je rozwalę moimi nowymi nożami. I stąd może będę obserwował, czy idą przeciwnicy, czy nie. Na razie nie wiem, skąd oni do końca będą chodzić. Okej, oni idą stąd. Nie jestem, raczej nie będę jak na razie dosyć dobrze grał, dlatego że po prostu chcę sobie ograć mapę. O kurde, cztery H P widzowie. Nie ma. Ale mapa naprawdę moim zdaniem wygląda bardzo fajnie. Tam już też obok był drugi bombsite. W sumie to może być przerąbane, bo te dwa bombsite'y są bardzo, ale to bardzo blisko siebie, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja biorę jeszcze jakiś lepszy pistolet i tym razem może sobie pójdziemy górą, żeby tak fajnie odwzorować cały świat Minecrafta ze wszystkimi blokami, ze wszystkimi cieniami i tak dalej. No, takie cienie jak tutaj są, to ich nawet nie ma w Minecrafcie. Gdzie mi tu wchodzisz na respa? Nie ma wchodzenia na respa. O kurcze, pieczone. O nie! <laughs> Troszeczkę ich tutaj jednak jest. Czy tu jest piąty? Nie ma. Ale kurde, nie wiem, gdzie on będzie.
Widzowie, nie wiem, gdzie będzie piąty bot, ale ja idę na sajta. Może tym razem w sumie pójdziemy na tego drugiego sajta, ale fajnie to jest zrobione, serio. Najgorsze jest to, że w sumie ja, no, w sensie raz sobie ją, e, oczywiście raz sobie tą mapkę już przetestowałem przed odcinkiem, tam kiedyś jak sobie grałem, ale tak za, za bardzo to w sumie jeszcze nie grałem. Więc do końca nie wiem, jakie są schematy botów na tej mapie, jak oni chodzą. Dobra, tutaj jest, widzę, że jakaś miejscówka. Gdzie mi tutaj defujesz? Dobra, tak wygląda jakaś miejscówka A T, z tego co widzę, wyglądała fajnie. Tam były jakieś pistony, nie wiem, czy tam nie ma przypadkiem czegoś, żeby przyłączyć. Za chwileczkę będziemy musieli sobie to sprawdzić. Bo tam jakby te pistony to chyba były postawione tak nieprzypadkowo. To wyglądało, jakby tam można było właśnie coś kliknąć, żeby jakby coś odblokować, ale nie wiem, może za chwilę się dowiemy. Jeżeli ta mapa by miała jeszcze jakieś easter eggi, to by było naprawdę fajnie. Dobra, teraz może sobie pójdziemy górą, bo widzę, że górą też można swobodnie chodzić. To nie jest tylko tak, że można jakimiś jaskiniami, tylko górą właśnie też można chodzić. Okej, zobaczymy, czy ktoś jest na sajcie. Nie ma nikogo. Okej, możemy tutaj sobie zaplantować. Dobra. Tam są już kolejni. No i proste. Widzowie, ja nie wiem, czy jeden na pięć nie jest za prostym trybem. Nie wiem, czy nie powinniśmy grać na przykład na uproszczonych, bo na turniejowych się nie da, ale na przykład na uproszczonych i jeden na sześć, albo na siedem, albo na osiem. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym, bo jeżeli tak, no to w kolejnych odcinkach zagram na troszeczkę więcej botów. Pójdziemy sobie tym razem tędy, może i w sumie pójdziemy, zobaczymy, skąd oni tutaj przyszli, bo tu widzę, że jest droga od razu na drugi bombsite. Od razu wchodzimy na ten bombsite, czyli tutaj już nie musimy nigdzie chodzić tam górą czy dołem, tylko tutaj właśnie od razu jesteśmy na, na B S B, dobra, znaczy nie wiem, czy to jest A, czy to jest B, one nie są w żaden sposób napisane, jaki jest który bombsite, ale ja może, nie no, w sumie podłożę na środku. O kurcze! Nożami, nożami, nowymi nożami, nowa kosa, dobra. Nowa kosa wleciała do gry. Oho. Nie, no jestem najgorszy, nie potrafię z noża grać. Ej, widzowie, w jaki sposób bot podniósł mój paralizator? Jakby bot podniósł mój paralizator, bo zobaczcie, ja mam taki właśnie z taką naklejką i to było widać, że on to ma, ale dziwne, ale śmieszne. Widzowie, ja się muszę doedukować, jeżeli chodzi o grę nożem, w sensie, ja wiem, że raczej się nie stosuje tego w normalnej grze, ale by się przydało coś właśnie umieć. Dobra, tutaj w sumie możemy, możemy w sumie zasmokować tutaj. Pójść sobie może górą, bo mamy A W P. Co się kręci? Okej. Aha, okej, okej, spoko. Ile ich tu jest? Co jest? Skąd? A tu jest, dobra! Co jest nie tak z tym Glockiem, że ja ładuję do gościa cały magazynek i on nie ginie? Dobra, ostatni gościu został. Czy ja tym razem dam radę zaplancić? Chyba stamtąd. Właśnie. Aha, dobra.
Ale i tak wam miałem odcinek wstawić w piątek, a wstawiam wam w czwartek. Także doceńcie to, że mi się <laughs> chciało dzisiaj coś nagrywać, bo to czasami różnie bywa. Pójdziemy sobie tędy i spróbujemy na ten drugi wejść, bo na ten drugi ja mało chodzę. Tutaj można przejść? Można? Nie no, nie można, kurde, właśnie to jest to, o czym mówię. Czyli, że ja nie znam tej mapy do końca jeszcze. Oho, no i skąd on teraz wyjdzie? On tu może przejść czy nie? No bo nie wiem, gdzie oni będą stali. Okej, oni się cofnęli. Widzowie, ja się boję grać na tej mapie. Autentycznie. Skąd wy idziecie? Okej, stąd teraz wychodzą, ale wtedy to ja nie wiedziałem, skąd on szedł. Dwa strzały na dwa boty idealnie zostały. Ostatni. I mamy to. Dobra, widzowie, nie udało mi się tak zrobić, żeby tamten wynik się zachował, więc teraz się będzie wyświetlało, że mam kurcze pieczone cztery do pięciu, jak ja z tamtymi botami wygrywałem. No niestety nie jestem w stanie tego zmienić, dlatego że jakoś tak po prostu wyszło, że chyba nie da się tak. Jeżeli się da, to mi napiszcie w komentarzach jak. Chyba się nie da tak zrobić, żeby zostawić jakby teamy, ale zarazem, żeby się wynik nie zmienił. W sensie, żeby zmienić teamy, a żeby się wynik nie zmienił. Okej, od razu stąd wychodzimy tym oknem na bombsite B. Właściwie się zastanawiam, jak tutaj dojść. Idą. Jak oni biegają na prawo, lewo. Jak oni biegają z każdej strony, co jest? Nie ma, gdzie mi tu plantujesz pakę, do widzenia. Idziemy tutaj. Czy oni tędy mogą jakoś wchodzić, czy nie mogą? Nie wiem. A, oni teraz mają pistolety, no to trochę sobie ułatwiłem. A właśnie, miałem sprawdzić. O kurde. Dobra, miałem sprawdzić, czy tutaj coś się da odblokować. Czy tutaj coś się da z tym zrobić? Wydaje się, że nie. Czyli to po prostu jest jakieś takie dekoracyjna bardziej chyba funkcja. W ogóle przypominam, bo chyba wam nie mówiłem. Zostawcie lajka, zostawcie suba, jeżeli chcecie więcej odcinków z C S A, piszcie pomysły na odcinki, piszcie komentarze pod poprzednim filmem, bo są do wygrania skiny. Oraz wbijajcie na TradeIta, ponieważ z moim kodem, czyli z kodem RYBAVENRYBA macie trzydzieści pięć procent bonusu i pięć dolarów do pierwszego trade'a maksymalnie, bo możecie mieć od pięćdziesięciu centów do pięciu dolarów. Czyli możecie sobie wymienić wasze skiny i jeszcze jakiś bonus za to dostać. No widziałem przed chwilą tutaj kogoś. Dobra, widzowie, ja się, ja się boję. Słyszę z każdej strony dźwięki. Patrzcie na to. Tutaj nikogo nie ma. Okej, mamy dwadzieścia sekund. Przejdziemy sobie na drugi bombsite górą, bo chyba... Ile ich tam było? Dobra, widzowie, mamy tutaj pakę. Wystarczy teraz tylko tutaj stać i nie dać im zabrać tej paki. Dobra, oni już tego i tak nie zdążą zaplantować, także my uciekamy. Aha! Okej. Moim zdaniem było to niemożliwe do wykonania w tak krótkim czasie.
No ale dobra, i takich... Co jest? Ja myślałem, że ja już wszystkich załatwiłem i dlatego już szedłem na bombsite. Coś mi się wydawało, że ja już pięciu załatwiłem. Coś mi się musiało wydawać. Chyba przez przypadek zauważyłem, że ten... W rogu nie zwróciłem uwagi, że mi się tylko jedna lampka zapaliła, bo myślałem, że dwie osoby zabiłem. Autentycznie się nie spojrzałem. Ja już tu lecę, a się okazuje, że tu jeszcze jeden bot się skitrał w rogu. Nie no. To jest runda przegrana przez moje niedopatrzenie bardziej. No ale jednak. Ale mi się wydaje, że to będzie laścik. Już potem nie będziemy robili. Już skończymy sobie odcinek. Jak oni tutaj biegają. Gdzie? Widzowie, jestem w opałach. Widzowie, jestem w opałach. Ile? Chodź tu! Dobra, mamy to. No teraz już nikt mi nie powie, że mamy jeszcze jakiegoś bota. Chyba tym samym wygrywamy o trzy punkty z botami, nie jestem pewien. W każdym razie mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No dosyć fajna mapka. Ogólnie to mapka mi się naprawdę podoba, bardzo fajnie odwzorowana właśnie jakaś mapa z Minecrafta, jakiś świat z Minecrafta. Ym, Mapka jest do pobrania w warsztacie Steama, jeżeli wy sobie chcecie zagrać, to po prostu wpiszcie sobie The Minecraft Landscape i powinno wam znaleźć. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, się z wami żegnam, na razie i cześć.